Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Chcieliście odcinek o paszy. Ja już nagrywałem dwa odcinki o paszy pełnoporcjowej. Jak sobie wpiszecie pasza pełnoporcjowa dla kur, spacja i nazwę mojego kanału, albo tam wyszukacie, to już były nagrane dwa odcinki. Jeden był taki bardzo ogólny, a drugi był jak wybierać, na co zwracać uwagę i tak dalej. Dzisiaj tak słowem podsumowania, bo prosiliście mnie, żebym jeszcze nagrał taki odcinek, bo się zastanawiacie, to chcę Wam powiedzieć parę takich czynników, które mogą Wam się przydać, które mogą sprawić, że będziecie mniej więcej wiedzieli, na co zwracać uwagę i nie dali się po prostu oszukać. Także parę takich ważnych rzeczy, moi drodzy. Po pierwsze to jest oczywiście cena i tutaj w żadnym wypadku nie sugerujemy się ceną. Czym się natomiast sugerujemy? Nie sugerujemy się opakowaniem, tym jak dane opakowanie, słuchajcie, pokarmu, śruty, paszy pełnoporcjowej dla kur wygląda. Dlaczego? Dlatego, że jest to mylne bardzo często i bardzo często okazuje się, że wcale nie jest tak, jak jest na tym opakowaniu napisane. Nie będę tego wątku rozwijał, mam nadzieję, że każdy wie, o co chodzi. Teraz tak, na co zwracamy uwagę? Nie zwracamy też uwagi, słuchajcie, tutaj sobie zapisałem na producentów, bardzo istotne, czy mały, czy duży producent, liczy się głównie skład tej paszy. Co w tej paszy, słuchajcie, jest? Ile ona ma gramów białka, ile ma wapnia, fosforu, lizyny, włókna, czegoś tam innego. Musimy to wszystko zweryfikować. I teraz ktoś powie, ale ja nie wiem, ile powinna mieć taka pasza dla moich niosek. Generalnie jak macie kury powyżej 18 tygodni, to kupujecie paszę dla kur podstawową. No na rynku jest tego bardzo dużo, nie będę tu reklamował, ale jak wpiszecie nawet w internet, w Google, gdziekolwiek, to wyskoczy Wam mnóstwo różnych firm. Wy po prostu wystarczy, wszędzie macie rozpisane składy, poszukać. Ale jak się sugerować składem? Najlepiej, słuchajcie, albo sobie wpiszecie, jakie wartości pokarmowe potrzebuje kura i Wam tam wyskoczą te informacje i będziecie szukać mniej więcej zbliżonych na worku do paszy, lub ewentualnie zestawcie sobie trzech producentów i zobaczcie, ile tam tego wszystkiego jest, jakie zapotrzebowanie ma drób. Natomiast generalnie, jeżeli nie chcecie tak wnikliwie, to w 90% jakiej paszy renomowanej firmy nie kupicie, to i tak w miarę powinno być ok. Pamiętajcie o tym, że pasza pełnoporcjowa, którą podajecie, jeżeli ją podajecie w małych ilościach, to nie sprawi to, że kury będą się słabiej Wam niosły, albo właśnie lepiej się będą nawet niosły, chociaż z drugiej strony, jeżeli w miarę proporcjonalnie podacie jej więcej, to mogą się lepiej nieść. Ale tu chodzi o to, że bardzo często boicie się, że jajko będzie miało nieładny zapach, ponieważ to jajko jest przysłowiowe z tak zwanej fermy. Nie, moi drodzy, tutaj nie ma takiej możliwości i te jajka wcale nie będą brzydko pachnieć, jeżeli będziecie podawać paszę pełnoporcjową w małych ilościach. W małych ilościach to znaczy łyżeczka, dwie, może trzy łyżeczki na porcję i to wszystko. Nie traktujemy tego jako podstawę żywienia i wierzcie mi, że nic złego nie będzie i wcale te jajka nie będą śmierdziały albo to nie będą jajka fermowe. Tym się w ogóle nie przejmujcie. Dlaczego mówię też o tej paszy pełnoporcjowej Wam dzisiaj? Ponieważ, tak jak wiecie, kura pewnych rzeczy na wybiegu nie znajdzie, a to jest tak zwany uzupełnik.
Może okazać się, i wierzcie mi lub nie, ale pasze są układane przez specjalistów, przez ludzi, którzy się na tym znają, więc jeżeli dacie taką łyżeczkę paszy, a boicie się, że kury są niedokarmione, to wtedy śpicie spokojnie i macie pewność, że faktycznie kury mają wszystkie wartości odżywcze, minerały, witaminy zaspokojone, że wszystko jest ok. Latem to wygląda trochę inaczej, bo tam wiadomo, kura chodzi po wybiegu, trochę mniej je, coś tam sobie na tym wybiegu znajdzie, jakaś zielonka i tak dalej. Natomiast jeżeli chodzi o zimę, no to mamy ten delikatny problem, z którym musimy się uporać i stąd właśnie ta informacja o tych paszach pełnoporcjowych. Mówię, pytaliście mnie o jednego producenta, moi drodzy. Ja wam nie podam jednego producenta, ale nawet nie chodzi o samą promocję, tylko po prostu nie czuję takiej potrzeby, żeby tutaj mówić wam dokładnie, jaki producent danej paszy będzie dobry, bo tych producentów jest sporo i jak sobie zobaczycie, ile mamy, słuchajcie, naprawdę na rynku różnych producentów i te składy się naprawdę jakoś bardzo, bardzo często nie różnią, więc warto jest kurkom kupować. Chcę jeszcze powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz. Po pierwsze, kanał nie jest, moi drodzy, promowany i to też chcę wam uświadomić, że żadna firma nie kazała mi tego odcinka nagrywać, robię to z własnej woli, żeby wam po prostu pomóc. Co jest bardzo ważne, nie podajemy, słuchajcie, paszy pełnoporcjowej od przepiórek dla kur. Nie podajemy paszy pełnoporcjowej od kaczek czy od gęsi dla kur. Nie wolno tego robić. Tam są inne wartości, inne składy i nawet jakby wam się zdawało, że są te same, to nie, moi drodzy, nie są te same. Więc bardzo ważna rzecz i chciałbym, żebyście po prostu to zapamiętali, żeby tego błędu nie popełniać. Nawet jeżeli trzymacie wszystkie zwierzęta razem w wolierze, to wtedy najlepiej im jakoś ten pokarm wydzielić, żeby na przykład kaczki czy jakieś tam perliczki nie miały dostępu do pokarmu kur i odwrotnie. Także tutaj, moi drodzy, te takie kwestie, które są istotne, wydaje mi się, że teraz wam poruszyłem. Gdybyście się jeszcze ewentualnie nad czymś zastanawiali, to śmiało piszcie w komentarzu. Nie sugerujemy się, jeszcze powrócę do tej ceny ceną. Średnio worek, słuchajcie, teraz kosztuje trochę powyżej 60 paru złotych, 25-kilowy. Ja znalazłem worek 25-kilowy, najtaniej 50 chyba 5 zł. To był naprawdę najtaniej wręcz. Nie wiem, czy po produkcji, czy producenci tak nie sprzedają w takich cenach, natomiast w takiej cenie trudno jest dorwać worek 25 kg. Ale też zwróćcie uwagę, ile on ma białka, bo worek na przykład 25 kg, który kosztuje 55 zł, może mieć 17 gram białka, gramów, a worek 25-kilowy, który kosztuje prawie 70 zł, może mieć 18 czy 20 prawie. Więc to jest naprawdę duża różnica i wtedy bardzo często po prostu tego pokarmu podajemy mniej albo kura mniej zje i wyjdzie nam na to samo. Także musimy sobie, słuchajcie, to zweryfikować, to sprawdzić. Ktoś może powiedzieć, jeszcze już na koniec wam powiem, O tym, że ja nie mówię konkretów i nie mówię wam dokładnego producenta, żeby było wam łatwiej. Moim zadaniem, słuchajcie, nie jest mówienie wam, jakiego producenta wy macie mieć, koniecznie tego, tylko pozostawiam wam wybór, że robicie tak, jak uważacie. Natomiast ja wam sugeruję, na co warto zwrócić uwagę, żeby po prostu było wam dużo łatwiej i żebyście nie zostali oszukani. Oczywiście nie polecam tutaj, też chcę powiedzieć, żadnych typu starterów i tak dalej. Są jakieś startery, kiedy kurki są bardzo młode, potem pasza na nieśność, potem coś tam. Są różne, słuchajcie, pasze, komponenty, jakbyście podzwonili do producentów, to się dowiecie, jak to działa. Natomiast ja uważam, że najlepszym wyjściem jest po prostu zwykła lub niezwykła, jak kto chce, pasza pełnoporcjowa dla kur, która pozwoli kurkom zapewnić odpowiednią nieśność i zdrowotność, te wszystkie składniki pokarmowe będą zaspokojone. Także ja bym tu nie kombinował, do tego dołożył warzywa, do tego dołożył zboże i wszystko powinno być ok. Natomiast karmienie kur samą paszą pełnoporcjową faktycznie może spowodować to, że to jajko będzie miało trochę inny skład, trochę inny smak. No i też po jakimś czasie może, ale nie musi mieć nie taki naturalny zapach, jak gdybyście dawali zboże i warzywa, co jest raczej zrozumiałe, bo smak jajka głównie zależy od tego, co kura je. I to już mówiliśmy, mamy omówione, więc mam nadzieję, że każdy to po moich odcinkach już wie. Także kończę, słuchajcie, na dzisiaj. Ogromna prośba o łapeczkę w górę i subskrypcję, żebyście napisali jakiś komentarz, który mam nadzieję pomoże innym widzom, innym hodowcom. I widzimy się już w kolejnym odcinku. Pewnie po weekendzie coś dla Was nagram i wrzucę. Trzymajcie się. Cześć.